Dzień dobry wszystkim, z tej strony Eliien i jesteśmy dzisiaj w naszej stajni. W naszej stajni w Riding Star 3. I dzisiaj wprowadziłam was w błąd. Czekajcie moment, ojej. Wprowadziłam was w błąd, ponieważ mówiłam, że pojedziemy sobie na drugi poziom zawodów w skokach, ale nie, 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 bo myśmy jeszcze nie robili zawodów w crossie na poziomie pierwszym, więc już zaczynamy. Idzie nasz konik, musimy go ładnie osiodłać, jakoś się ubrać. No i myślę, że będziemy jechać. Tak trochę nie pasuje do siebie, ale dobra, niech będzie. Dobra, jeszcze moment, musimy się wrócić do tego. Chyba nasz koń się rozsiodła, skoro tu wróciłam, no ale dobra. Jak ja tu jestem ubrana? Jak ja tu jestem ubrana? Trochę boli mnie jeszcze gardło, przepraszam, że mówię przez nos. Tak jestem ubrana. Ha, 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 ha. No nie. Dobra. Żeby się raczej jakoś tak bardziej, wiecie. Fryzura to wiadomo, że jaka tam może być, taka może być. Ubierzmy się tutaj ładnie na niebiesko. Na niebiesko się ubierzmy. Nie, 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 nie. Halo, halo. Dobra. Buciki też jakieś niebieskie. No i heja. Dobra. Ale kask? Czekaj, czekaj, nie, jeszcze kask chciałam. O właśnie, tak. Dobra. To lecimy do naszego konika. No, enter. No tak, i konik się rozsiodłał. No dobra. Pomińmy ten fakt. No szybciutko tam go osiodłamy. Dobra. No i ruszamy, słuchajcie, na zawody. Pada deszcz. Będzie ciekawie.
A warm welcome to the cross-country track.
I te płaskie postacie.
We can look forward to an exciting contest in
Dobra, please enter. Dawno nie jeździłam, więc może być różnie.
Ale pada. O, się cieszą. Dobra. Dawno nie jeździłam w tej grze. Ojej! Ojej! No halo! No nie. Nie, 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 nie. Jeszcze raz. Za późno może dałam łydkę, czy co? No, koń. O, jest okej. Dobra. Tu trzeba trochę nadjechać. Dobra. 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 Wow. Wow. Dobra. No. Oj, ale przeleciałam przez tą. Wow. Dalej, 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 dalej. Może będziemy pierwsi. Musiałam się trochę skupić. No dobrze, jesteśmy pierwsi. Libod jest pierwszy. Bardzo ładnie. Okej. Lecimy dalej.
Znów pada nam deszcz. Dziś będzie taki krótki odcinek, słuchajcie. Trochę mało będę mówić.
Cross-country competition. We hope you continue to enjoy the action.
Bo mi boli gardełko. No i muszę się skupić. <laughs> Więc taki króciutki odcinek. Dobra. Ła, jak daleko ta przeszkoda. Dobra. Ła. Dobra. Ła, jakoś poszło. O, tutaj zakrętasy. Dobra. Tu jest ciężej, bo jest dużo zakrętów. I te przeszkody są na zakrętach, więc jest dosyć ciężko. Dobra. Serducho mu bije mocno, jak akurat jest prosta i można byłoby przykoksać. Dobrze jest. Jej! Mamy już końcówkę. Brawo, bezbłędnie. A jak pojechałam w tym stroju? <laughs> Nie w tym roboczym. No dobrze, jesteśmy pierwsi. 1:29, bardzo ładny czas. I jej, mamy złoto! I uwaga. Tak jest! <laughs>
Our warmest congratulations to the commentary box for the triumphant finish.
Ten strój będziemy kiedyś mieli, ten po prawej. Jej! Brawo. Dobra, chcę zapisać. No i tak, cieszymy się, bo wygraliśmy wszystkie zawody z poziomu pierwszego. You have finished in the top 3. In the, no, pierwsza gwiazdeczka. Moment.
Dobra, jestem. No dobrze, zobaczmy sobie, co dostaliśmy. You have unlocked new items. Dobra, dobra, dobra. Zobaczymy, co dostaliśmy. Oczywiście mamy konia brudnego. Oczywiście musimy teraz trenić konia do tego poziomu, więc ja go sobie spokojnie wytrenię. No i tak, słuchajcie, co my tu mamy ciekawego? Nowe siodełko. Aha. Nowy czapraczek, nowe ogłowie. Czapraczek też jest nowy, bo jest niebieski i jest zielony. I owijeczki też są nowe. Proszę bardzo, są szare owijeczki, które temu konikowi bardzo pasują, moim zdaniem. No bardzo ładnie, bardzo ładnie, słuchajcie. Teraz można konia jako taką ubrać. Nie? Myślę, że już wygląda całkiem nieźle. Okej. Na tym, kochani, zakończymy sobie nasz odcinek. Wydaje mi się, że to będzie tak według planu. Zobaczmy sobie tylko jeszcze na skokowego konia. Tak, to też muszę go dotrenować i dopiero potem będziemy mogli pojechać na zawody. Tak, dobra. To jakby, słuchajcie, to jakby było na tyle. Ja mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, łapeczki w górę. I oczywiście do zobaczenia w przyszłych odcinkach Riding Star 3.